Cześć, Tomek Kutera, Polygamia.pl. Ostatnio byłem tu tydzień temu, sporo się pozmieniało, bo zmieniła się m.in. nazwa, więc witam Was w dniówce, a nie w to był dzień, jak mówiłem tydzień temu. Cóż to się zmienia przez 7 dni. Dobrze, co dziś działo się na Polygamii i w świecie gier? No tak średnio dużo, bo jesteśmy tuż przed E3, więc tak ten światek gier tam trochę żyje, ale tak może nie do końca, bo wszyscy czekają na targi, więc nie spodziewałbym się, żeby coś wielkiego wypłynęło, no przynajmniej do weekendu, kiedy faktycznie mogą się pojawić jakieś wycieki. Ale trochę informacji się pojawiło. Zacznijmy od tych optymistycznych, czyli na przykład od PSN-u, który podobno ma zacząć działać już do końca tego tygodnia w całości, czyli będzie można także kupować gry na PlayStation Store, ale tutaj kryje się także zła wiadomość związana z Sony właściwie, ponieważ grupa hakerska LulzSec, jakkolwiek się to mówi, powiedzmy, że LulzSec, mam nadzieję, że jeśli przekręciłem tę nazwę, to nie włamią mi się do domu przez internet. W każdym razie oni twierdzą, że już są w Sony, już wykradają nasze dane. Okej. Porozmawiamy w przyszłości, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale mam nadzieję, że tak się nie dzieje. Więc poza tym w dzienniku Gazecie Prawnej pojawił się bardzo interesujący artykuł na temat tego, że podobno w polskiej branży gier brakuje ludzi do pracy. No i staramy się teraz tym zająć. Na razie przybliżyliśmy Wam ten właśnie artykuł. Więcej możecie znaleźć oczywiście we wspomnianym dzienniku, a my przyglądamy się tej sprawie i mamy nadzieję, że za parę dni uda nam się to jeszcze sprawdzić. Poza tym na stronie pojawiła się także recenzja kolejnej gry na 3DS-a, tym razem Dead or Alive. No, Paweł Winiarski nie był do końca zachwycony, ale sprawdźcie tę recenzję sami. No i poza tym na koniec jeszcze jedna ważna informacja, czyli wreszcie oficjalnie ujawniono Call of Duty Elite, czyli taki serwis społecznościowy, no w zasadzie tak, w zasadzie serwis społecznościowy dla fanów Call of Duty, tak to chyba najłatwiej określić. Na początku wydawało się, że wszystko będzie płatne i teraz za wszystko będziemy po prostu wydawać jeszcze więcej pieniędzy, ale okazuje się, że nie, że Activision nie jest aż tak bardzo złe, że sporo tam rzeczy będzie darmowych i także ci, którzy nie chcą płacić, będą mieli więcej. No a oczywiście będą też konta premium, gdzie będzie można wyrzucić jeszcze więcej pieniędzy na swoją ulubioną grę. No i to tyle. My coraz bardziej szykujemy się do E3. Politydzień przed E3 już nagrany. Poligadka przed E3 jeszcze nie nagrana, ale to niedługo. I mam nadzieję, że w następnym tygodniu w świecie gier zmieni się wszystko. Albo nic. Na razie, dzięki.